Jesteś na świecie, by prowadzić życie pełne, radosne, udane i pod każdym względem obfite. Urodziłeś się, by zwyciężać, zdobywać i triumfować nad przeciwnościami losu. Żyjesz, by uwolnić swe zachwycające, ukryte talenty, by błogosławić ludzkość i by jak najpełniej wyrazić samego siebie. Wezwij nieskończoną inteligencję, którą masz w sobie, by odkryła przed tobą prawdziwe powołanie. Pójdź za tropem, który jasno i wyraźnie prowadzi do twego świadomego umysłu. Gdy znajdziesz życiowe spełnienie, będziesz doskonale szczęśliwy. W ślad za szczęściem pojawią się zdrowie, bogactwo i pozostałe błogosławieństwa życia. Sukces i pomyślność w sztuce doskonałego życia zależą od nawykowego myślenia i od pragnienia serca, by dokonać całkowitej przemiany postawy. Pamiętaj, jesteś tam, gdzie twoja wizja. A czym jest wizja? Wizja to to, o czym rozmyślasz, na co zwracasz uwagę i na czym się skupiasz. Twoja podświadomość pomnoży i powiększy na planie życia wszystko to, czemu poświęcasz uwagę.